Cześć, witajcie. Słuchajcie, mamy bardzo ciekawą sytuację. Mamy powrót zimy, jakiej dawno nie mieliśmy w naszym kraju. Tak naprawdę styczeń był bardzo mroźnym miesiącem od już dobrych kilku, a nawet kilkunastu lat, zwłaszcza w części wschodniej naszego kraju i północnej tak naprawdę. No tutaj na południu aż tak mocno tego nie odczuwamy, aczkolwiek minus 15, minus 17 też się zdarzało. Jednak ta część Polski jest mimo wszystko dużo cieplejsza. Ale przechodząc do rzeczy, słuchajcie, jakie ogrzewanie mamy wybrać, skoro mamy miesiąc mrozów? Bo to pytanie bardzo często pada. Pompy może nie tyle co siadają, co po prostu jest problem z ich działaniem, nie dają sobie rady, nie nagrzewają domów. Oczywiście część wysiądzie, wyłączy się. Dodatkowy aspekt, najważniejszy przy pompach ciepła, o których cały czas mówię, jak przychodzi niska temperatura, to co się dzieje, to po prostu spada sprawność naszych urządzeń i pompy ciepła oddają dużo mniej energii, a dom potrzebuje jej dużo więcej. W przeciwieństwie właśnie do kotłów. Natomiast druga strona medalu, kotły na pelet i braki peletu, którymi się dzisiaj borykamy. Słuchajcie, dzisiaj nie można kupić peletu. Jeżeli jest dostępny, to ceny są horrendalne, bo sięgają 3-4 tysięcy złotych nawet, czyli mamy powtórkę z drugiej połowy 2020 roku. Oczywiście wynika to z pewnych aspektów, zaraz sobie o nich porozmawiamy. Natomiast jeden, jedyny miesiąc pokazał, że nie ma idealnego źródła. I ja w swoich materiałach wiele razy Wam powtarzam, i ja sprzedając, czy tam robiąc instalację, za każdym razem podchodzę indywidualnie do klienta i tłumaczę na podstawie domu i potrzeb klienta i staramy się wybrać takie ogrzewanie, jakie będzie najlepsze dla niego, dla jego domu i dla jego potrzeb. Natomiast to, co wspomniałem, mówię, że nie ma idealnego źródła ciepła. Każde ma swoje plusy i minusy i też nie możemy negować wyborów innych, czyichś. No bo tak jak sami widzicie, ci, co w tamtym roku postawili na pelet, mamy rekordowy 2005 rok, był w ogóle rekordowym od dłuższego czasu rokiem pod względem sprzedaży kotłów peletowych. Firmy miały czkawki produkcyjne, czyste powietrze, jeśli dobrze pamiętam, to chyba nawet wzrost sprzedaży, znaczy ilość sprzedawanych, ilość wydawanych wniosków, składanych wniosków w czystym powietrzu to było nawet chyba powyżej 70% w drugiej połowie roku, gdzie w przypadku lat wcześniej najczęściej prym przez przynajmniej te ostatnie 2-3 lata prym miały pompy ciepła. Więc Sami widzicie, tak? Mamy mrozy, pompy nie dają rady, nie dogrzewają. Oczywiście to nie jest każdy przypadek, ale dość duża ilość i tak naprawdę być może i większa ilość ludzi boryka się z tym problemem, tak? Załączają się grzałki, przychodzą rachunki grozy. No i tyle, tak? Z peletem mamy podobnie. Teraz nie mamy pelletu. Nie mamy pelletu dlatego, że przede wszystkim raz, nikt się nie spodziewał zimy. Dwa, wzrost co? Wzrost kotłów, ilości kotłów, które po prostu w tamtym roku miało to miejsce, więc nikt wcześniej, patrząc na poprzednie zimy, też nie zatowarowywał się w takim zakresie. No i jeszcze jeden dosyć główny aspekt, no trochę pelletu, jakby nie patrzeć, bierzemy z Ukrainy dość dużo. No mamy tam ciągle trwającą wojnę. No a wiemy, jakie warunki w tym momencie tam panują. Nie dość, że też siarczysty mróz, dodatkowo problem z energią. I to jest kolejny podstawowy problem. Uzależnienie od kogoś innego w jakimś tam pewnym stopniu i nie kupowanie opału wiosną czy latem. Zawsze to było tak, że przy ekogroszku, przy węglu, przy drewnie, pomijając kwestię cen, że produkt jest najtańszy zawsze wiosną i latem, nie w okresie zimowym. No i teraz z jednej strony można mieć pretensje do składów, że sobie narzucają ceny, tak? Można mieć pretensje, powiedzmy, do małych producentów. Wchodzimy na OLX, widzimy małych producentów, którzy rzekomo mają pelet dostępny, oczywiście cena też jest wywindowana, albo mają pelet z jakiejś tam gorszej jakości. Oczywiście, żeby nie marznąć w domu, no to ten pelet będziemy kupować. Natomiast płacąc za pelet 2,5 czy 3000 zł, no to jednak już znowu wchodzimy w kwestię tego, jakie ogrzewanie wybrać. No i ja ciągle Wam powtarzam, że przy małych domach niekoniecznie trzeba iść w kotły, niekoniecznie trzeba iść w pompy, że spokojnie możemy iść w zwykłe ogrzewanie elektryczne, które oczywiście w użytkowaniu będzie droższe, jak te wspomniane wcześniej. Natomiast jakby nie patrzeć, prąd w naszym kraju musimy mieć wszędzie i w każdej chwili. Zdarzyć się może ewentualnie przy większych mrozach, większych zimach, takie jak się teraz zdarzało, że te zaniki prądu są lokalne i niedługotrwałe. Natomiast teraz jak słyszymy o pelecie, na który trzeba czekać kilka tygodni, 3-4 tygodnie, niektóre składy nawet nie przyjmują kompletnie zamówień, bo dopiero na marzec albo na kwiecień, no to pokazuje, z jakim problemem się borykamy. Więc dlatego trzeba zawsze sobie przemyśleć, jakie ogrzewanie wybrać. I teraz, no słuchajcie, mały dom nie potrzebuje dużo energii. Możliwości systemów grzewczych mamy naprawdę bardzo wiele, bo robią tak samo dużą robotę, mogą zrobić nam klimatyzację, mogą zrobić kotły elektryczne, maty grzewcze, panele grzewcze, mówię, bufor grzany też jeszcze dodatkowo tanim prądem, gdzie te koszty nam spadają. Oczywiście małe pompy jak najbardziej, czy kotły, aczkolwiek spotykam się coraz większym zainteresowaniem na kotły nawet przy małych budynkach, tak? Czyli mamy budynki 90-metrowe, ostatnio byłem w takim budynku, gdzie będziemy przygotowywali kotłownię, robili kotłownię, jest komin. No i klient do domu 90 metrów chce kocioł na pelet, oczywiście nie chcą pompy, bo znajomi mają jakieś tam wysokie rachunki, inni znowu są zadowoleni i ciągle każdy jest no, w takiej kropce, zastanawia się, co ma po prostu zrobić. Natomiast no, dla mnie w dzisiejszych czasach, to znaczy tak, komin ma klient, więc jest ok, mają ludzie kominy, więc są przygotowani jakby na czarny scenariusz. Natomiast czy iść w kocioł do takiego małego domu, dobrze ocieplonego, wydaje mi się trochę nie do końca celowym. Raz, że znaleźć kocioł mały, 5-6 kW, to praktycznie graniczy z cudem. Najmniejsze to dzisiaj najczęściej są 8 kW mocy. No a taki kocioł już jest dużo, dużo przewymiarowany do takiego budynku, bo pomijając kwestię, że nigdy nie będzie takiego zapotrzebowania w takim domu, nawet jak kocioł będzie ze swoją sprawnością 80-85% pracował i będzie minus 20-25, to taki budynek będzie potrzebował 3 do 4 kW mocy. Oczywiście kocioł może się zmodulować, tylko mówię, pytanie jest, czy pchać się w koszty rzędu tam 30-30 paru tysięcy za kotłownię. No ale co dalej, jak mamy duże budynki, tak? No i tutaj już pojawia się problem. I albo musimy mieć po prostu dwa źródła ciepła, albo myśleć o dwóch źródłach ciepła i mieć po prostu alternatywę. Kominek, które niestety też trochę chyba nam chcą zakazywać. Mamy miejscowości, gminy w Polsce, gdzie są definitywnie zakazane. Natomiast jest to jakaś alternatywa. Mamy kozy grzewcze, mamy dzisiaj takie ala kominki też na pelet, więc warto rozważać takie sytuacje i warto po prostu myśleć pod tym kątem, aby mieć jednak to awaryjne źródło. Natomiast słuchajcie, jeżeli mamy domy, nie wiem, 150, 200, 250 metrów, no to tak naprawdę co byśmy nie mieli i przyjdzie taka zima, to i tak może pojawić się duży problem. Więc najlepszą decyzją jest po prostu, jeżeli idziemy w opały, tak, czyli w kotły jakieś, no to zatowarowywać się po prostu dużo wcześniej. Nie patrzeć na to, a dobra, bo była taka zima rok temu, było ciepło, było plus 15 stopni, nie było praktycznie mrozów, no to ja kupię sobie 2 tony, gdzie realnie trzeba liczyć na taki budynek 4 tony. Bo teraz musimy to kupić 2 albo 3 razy drożej, albo odkupować po sąsiadach, szukać, albo po prostu nie mamy opału na zimę, tak? Idąc w pompy ciepła, no to tak, przy dużych budynkach jednak już wtedy prym może przynieść tutaj nam pompa gruntowa i wtedy może warto dopłacić do takiej pompy gruntowej. Raz, że ona ma ciągle stabilną temperaturę pracy, no da też wyższą sprawność i niestety tutaj w takim przypadku już nam te koszty zwrotu albo koszty zrównania się między instalacjami pokażą, że przy pierwszej lepszej zimie jest to dobra decyzja. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Dajcie znać w komentarzach. No ja widzę totalną panikę, totalny chaos.
Gdzie nie dzwonimy, to jest problem z peletem. Ja jestem akurat z Opolskiego, jest bardzo duży problem, ale mówię, gdzieś tam widzę też, czytam po forach, czytam wasze komentarze, czy też gdzieś tam do mnie czasem się odezwiecie, piszecie. Widać, że dostać dzisiaj pelet to graniczy z cudem, albo cena jest kosmos, albo po prostu jest on bardzo słabej jakości. No i podstawowy problem, no to tak jak mówiłem, nie? Ilość kotłów, która masowo w tamtym roku przybyła, nie zatowarowywanie się, bo mamy słabe zimy, bo mamy słabe zimy, więc nie przewidywanie, nie przemyślenie tego, żeby ten opał jednak mieć. No i kwestia niestety ciągle toczącej się wojny na Ukrainie, gdzie dość mocno Polska wspomagała się, jeżeli chodzi o sam pelet. Więc jakie źródło wybrać? Słuchajcie, ja tak jak mówię, mały dom, ja po prostu bardzo bym rozważał inne źródła ciepła, nawet 1 do 1, z tego względu, że w takim domu zużyjemy 3, 4, nawet do 5000 kWh energii i nie pchałbym się w pompy, w kotły, w tego typu rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że po prostu 5000 podzielić na 12 miesięcy to jest dosłownie 400 zł miesięcznie, tak? I to nie jest jakiś duży koszt, żeby nie poradzić sobie z zapłaceniem rachunku za prąd i mieć wygodę. Nie mamy wtedy problemu z czym? Z temperaturą zewnętrzną. Ona nam praktycznie kompletnie nie sprawia żadnego problemu. Mówię, może się zdarzyć faktycznie, że w danym rejonie wystąpi jakiś brak prądu, no ale to wtedy w ostateczności możemy jakąkolwiek kozą się wspomóc, aczkolwiek 2, 3, 3 dni w małym i ciepłym domu, jak nie będzie ogrzewania, to w tym domu nie spadnie temperatura 10 stopni, tylko spadnie o 2, 3 do 4 stopni, będzie niższa. Już pomijam kwestię, że włączając farelkę i tak taki dom nagrzejemy, tak? Więc no mówię, małe domy, rozważałbym jednak też mimo wszystko ogrzewania po prostu 1 do 1 i też nie chcę narzucać, aczkolwiek no wiadomo, że system akumulacyjny chyba wychodzi najkorzystniej, dlatego raz, że nie jest drogi w zakupach, dwa, że nie jest drogi w użytkowaniu, bo zawsze używamy taniego prądu. Wiadomo, możemy sobie wrzucić kable, maty plus jakieś klimatyzacje. Klimatyzacje 70-80% sezonu zrobią też tanim prądem, bo jakby nie patrzeć, to jest pompa ciepła, a reszta sobie gdzieś tam w tych ciężkich okresach dorzucimy już droższym prądem lub po prostu droższym systemem, tak, jakimś matą czy kablem grzewczym, czy nawet grzejnikiem, czy panelami na podczerwień, grzejnikami na podczerwień i tak dalej, i tak dalej. No w większych domach no to już kwestia kalkulacji, tak, i ryzyka, no albo idziemy w pompę, albo idziemy w kocioł, no bo raczej już tutaj kwestia ilości zapotrzebowania energetycznego bierze górę. Także no nie wiem, co Wam mam powiedzieć. Ja po prostu widzę że to, co powtarzałem Wam od pierwszego swojego materiału, ma po prostu dzisiaj bardzo duże odzwierciedlenie. Nie chcę mówić, że fajnie, że zima to pokazała, bo to każdy, że tak powiem, który ma zapłacić większy rachunek, każdy z nas, no ja też tak naprawdę muszę zapłacić większy rachunek, aczkolwiek no ja mam gdzieś tam tą instalację fotowoltaiczną, dom dobrze ocieplony, nieduży, więc nie mam takiego problemu, ale są ludzie, którzy mają naprawdę bardzo poważne problemy z tym związane. No i nie ma złotego środka tutaj, nie? Więc no, czy jest idealne źródło? Jeszcze raz, nie ma idealnego źródła. Musicie brać to pod uwagę. Nie słuchajcie najeżdżających na was handlarzy, czy nie wiem, firm, którzy mówią tylko pompa, tylko kocioł. Weźcie sobie dwóch, czy trzech, czy czterech i niech wam doradzą, bo nie ma czegoś takiego jak idealne źródło do każdego domu. Pomijając wasze preferencje, jedni chcą wygodę, więc będą szli w coś, co jest bardziej wygodne, inni będą szli w coś, co jest może mniej wygodne, ale niby w teorii miało być bardziej uniwersalne. No jak się okazuje, sytuacja akurat się tak skumulowała, że styczeń pokazuje, że jednak kocioł nie jest taki bardziej uniwersalny, nie kupimy wszędzie opału, nie dostaniemy go i też może być taki sam problem jak przy niskich temperaturach z pompami ciepła. Wyraźcie proszę swoje zdanie, dajcie znać, co o tym myślicie. Będziemy rozmawiać w komentarzach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.